Monako, 1969 rok, partia Smysłow Benko. Czarny król stoi za przesłoną. Przesłania czarnego króla skoczek. Skoczek idzie na pole G5, odsłania króla, który musi zejść z siódmej linii na szóstą lub na ósmą. Jeżeli idzie na ósmą linię, to jest odcięty od swoich bierek. Gdyby poszedł na szóstą, to dostanie mata w trzech, dwóch posunięciach. Wybrał pole F6, licząc, że wśród swoich będzie mógł przeżyć. Otóż to była dosyć poważna pomyłka, duży błąd, ponieważ nastąpiło, tu proszę zatrzymać film i spróbować sobie rozwiązać ten problem, nastąpiło król F1, atak na wieżę. Czarny może zbić skoczka, a biały może zbić wieżę. Taka wymiana, taka propozycja była bardzo niekorzystna, więc wieża, gdyby wieża uciekła, to nastąpi F4. Skoczek dostał opiekę, a czarny król znalazł się w siatce matowej. Grozi mat w jednym posunięciu. Gdyby król odszedł na F5 z zamiarem szukania tunku na G4, to proste H3. Ta ostatnia możliwość została odebrana.